Panie Marszałku, Szanowna Izbo. Oczywiście mam zaszczyt przedstawić w imieniu klubu Kukiz’15 stanowisko wobec uchwały upamiętniającej 190. rocznicę urodzin, nie boję się powiedzieć, jednego z najwybitniejszych Polaków, herosa. Herosa, o którym Paweł Jasienica powiedział: cóż takiego się wydarzyło, że w ciągu kilku miesięcy z osoby zwyczajnej poznaliśmy wielkiego herosa. Urodził się w 1826 roku na terenie ziem tak zwanych zabranych, a więc nie w Królestwie Kongresowym, w którym przynajmniej po części istniała jakaś pewna liberalizacja. Oczywiście triumfowała wtedy zasada konstytucja na stole, bat na stole. Bat pod stołem, przepraszam. Bardzo wielu Polaków posłusznie dopasowywało się do lojalizmu wobec caratu. To trochę przypomina część elity solidarnościowej, która w roku 89 uważała, że należy dogadywać się z ludźmi Moskwy. Od początku marzył o karierze inżyniera, wcale nie chciał być wojskowym. Losy jego potoczyły się tak, że został wojskowym w randze podpułkownika. Był człowiekiem, którego los doświadczył niezwykle. Nie wiem, czy państwo zdajecie sobie sprawę, ale pochował w zasadzie wszystkich najbliższych swoich krewnych, włącznie z żoną i dwoma córkami. Jest człowiekiem, który do powstania wszedł bardzo późno. Szczerze mówiąc, jako pułkownik armii carskiej, widząc moc armii carskiej, zwłaszcza na Węgrzech, bo na Węgrzech oczywiście nie był po stronie powstańców węgierskich, tylko tłumił to powstanie, nie był przekonany, czy można to powstanie wygrać. Ale kiedy do niego już przystąpił, zrobił coś niebywałego i być może dzisiaj jest najbardziej światłą osobą pewnego rodzaju zmiany historycznej. Chciałbym również przypomnieć, że również wtedy, w 1863 roku, mieliśmy sytuację bardzo podobną do dzisiejszej. Mianowicie pruskie państwo Ottona von Bismarcka i car Aleksander postanowili się dogadać w sprawie przywrócenia, jakby to powiedzieć, porządku w Polsce. Mam wrażenie, że te czasy nie mijają. Mijają lata, dziesięciolecia i ciągle te same państwa próbują uporządkować sytuację w naszym kraju. Romuald Traugutt oczywiście był tym wielkim bohaterem, który, tak jak każdy z nas, nie szukał pomocy za granicą, tylko orężem i krwią postanowił pokazać, że Polska i Polacy mogą samodzielnie rządzić się we własnym domu. Chciałbym podkreślić, że ten człowiek stworzył nową i powrócił do nowej zasady federalizacji Rzeczpospolitej Trojga Narodów Polski, Litwy i Rusi. I dlatego klub Kukiz’15 z największą przyjemnością będzie wspierał tego bohatera i poprze uchwałę. Dziękuję bardzo, panie.
Bardzo dziękuję, panie pośle.